Nie widzę żadnego upiora. Co mm, za koniczyno. Przewyborny bukiet. Kto to powiedział? O, ocknąłeś się. Martwiłam się, że letarg za długo trwa. Zastanawiałem się nawet, czy nie podać ci białego miodu. Ale niełatwo to zrobić pyskiem. Płotka. Masz interesujący głos, chociaż spodziewałbym się, że młoda klacz będzie brzmiała bardziej... z dziewczęcą. No wybacz, ale z tego co wiem, nie jesteś ekspertem od emisji głosu. Racja. To pewnie efekt odwaru. Ciekawe działanie uboczne. Nie mógłbyś go częściej zażywać? Miałabym ci tyle do powiedzenia. Niestety to niemożliwe. Picie tego częściej byłoby fatalne w skutkach. Jak to jest, że zawsze przychodzisz, kiedy gwizdnę? Przecież jesteś moim człowiekiem. Muszę cię mieć na oku. Być tam, zawsze tam, gdzie ty. Że na wezwanie potrafisz przepłynąć ocean, a zwykły płotek może cię powstrzymać. Wytłumaczysz mi to jakoś. No, no cóż, każdy ma jakieś ograniczenia. Muszę zająć się zleceniem, zanim odba przestanie działać. Właśnie, potwór sam się nie pogona. Najpierw sprawdzę, z czym mamy do czynienia. Chodź za mną i postaraj się niczego nie zadeptać. Gerald, musimy zbadać ten teren. Poszukam tutaj śladów. Uważaj. Mhm. Spójrz tylko na to. Nic tutaj nie widzę. To ślady kopyt. Nie zostawił ich zwykły koń. To są ślady bytu astralnego. Musimy iść za nimi. Zdechłe ćmy często oznaczają obecność zjawy. No to wie każdy, ale wyczuwasz to? Taki sam zapach czułam na cmentarzu w zimie, kiedy polowaliśmy na góle. To zapach śmierci. Nie czuję nic niezwykłego. Czy ty mnie przypadkiem nie robisz w konia? No wiesz co? Chyba już wiem, z czym mamy do czynienia. Dobra, Gerard. Podsumujmy, czego się dowiedzieliśmy. Prawdopodobnie mamy do czynienia z jakimś upiorem lub zjawą, która nachodzi pustelniczkę i karmi się jej krwią. Jeśli nawet uda nam się tego upiora znaleźć, to nie mam pomysłu jak z nim walczyć. Za pozwolenie. To z całą pewnością jest niematerialna zmora, która przybrała kształt konia. Zmora... To faktycznie miałoby sens. Zmory są całkowicie niewidzialne, także dla Wiedźminów... Skąd możesz to wiedzieć? Bo ją widzę! Tam stoi! Ucieka! Wskakuj na siodło, nie, Gonimy ją! Widzę zmorę! Ruszamy, Geralt! Za nią! Muszę oszczędnie gospodarować energią. Nie wiadomo, jak długo będziemy biegli. Bez urazy, ale musimy porozmawiać na temat tego, jak mną cię Wolałabym, żebyś był bardziej zdecydowany co do kierunku, w żeby jakim chcesz, żebym biegła. Ech, czasami trudno mi to zrozumieć. Bez wolałbym. Bardziej by nie wykonywała polecenia. A ten z nas, co powiedział Źle koń przed wkroczeniem na to wyścig? Nie widzę przeszkód. <śmiany> <śmiany> nie traćmy tej zmory z oczu. Ty też ją teraz widzisz? Bierac, musimy go nic. musimy gonić nic z, Gierać, musimy gonić z mory. Jeśli teraz nam ucieknie, to potem już jej nie znajdziemy. Skoro już tak szczerze rozmawiamy, chciałbym zapytać, dlaczego czasem jest szóstką Nie przypomnę sobie.

Cello Clerici, rycerz, umarł w zeszłym roku, był mniej więcej w wieku naszej kustelniczki. Wygląda na to, że jego duch pod postacią konia dręczy Pinastri. Po co mi to mówisz? Przecież umiem czytać i wyciągać wnioski. Mówienie na głos pomaga mi w koncentracji. Gerald, to ta zmora. Na nią. Pozwólcie mi wytłumaczyć. Mów, leprędku. Dlaczego dręczysz pustelniczkę? Ja? Przecież to ona dręczy mnie. Nie chce mi wybaczyć. Przez nią nie mogę zaznać spokoju. Codziennie przychodzę błagać ją o łaskę. Błagać o łaskę, pijesz jej krew i straszysz ją. Jakaś potworna siła mną kieruje. Nie umiem tego wytłumaczyć, ale wiem, że dopóki Pinastri mi nie wybaczy, nie zaznam spokoju. Skąd znasz pustelniczkę? Co was łączy? Znałem ją od zawsze, od dziecka. Kochałem ją, ale ona zawsze była smutna. Nic jej nie cieszyło. Świat ją przerażał. Myślałem, że dospiera jej bieda, dlatego starałem się za wszelką cenę wyrwać nas ze wsi. Zostałem giermkiem i wziąłem ją ze sobą na zamek. Ale Pinastri szybko się zorientowała, że arystokraci nie są wcale szlachetniejsi niż wieśniacy. Kiedy zawiodła się także i na mnie, uciekła z zamku i dołączyła do ruchu flagelantów. Ja też wyprowadziłem się z dworu, żeby być blisko niej, ale nie chciała mnie znać. W końcu i biczownicy okazali się dla niej zbyt mało dusz. Wtedy została pustelniczką. Widzę to teraz tak jasno. Za życia nie mogłem jej zrozumieć. Z głębi grobu żywi wyglądają jak jasne, wyraźne rozbłyski. Widać naraz ich wszystkie myśli. Teraz rozumiem, dlaczego musiała mnie porzucić. Hmm, myślę, że to jej zapiekły gniew zrobił z ciebie zmorę. Dlaczego przybierasz postać konia? Postać konia? O czym ty mówisz? Odkąd umarłem? Codziennie. Jakaś nieznana siła wyrywa mnie z grobu i muszę biec. Przed siebie. Potem wracam tutaj i czuję w ustach smak krwi. Nie wiem. Nie rozumiem, co się ze mną dzieje. Ale wiem, że ta tortura się nie skończy, póki ona mi nie wybaczy. Czekaj. Ona mnie widzi jako konia? Najwyraźniej. Ja też cię tak widziałem. Musiałeś jej wyrządzić wielką krzywdę, skoro woli się skazywać na udrękę, niż wybaczyć. Co takiego zrobiłeś? Nic jej nie zrobiłem. Przysięgam! Nie jej! Ale... zakatowałem mojego konia. Pinastri to widziałem. To był piękny ogier. Mój łysek. Ale miał narowy. Zrzucił mnie w trakcie turnieju. A tak bardzo chciałem wygrać. I tak się cieszyła, że dopuszczono mnie do udziału, mnie, chłopskiego syna. Chciałem wygrać dla niej, ale przez konia przegrałem. Wpadłem w szał. Pobiłem go tak, że padł. Bardzo tego żałuję. Odpuść mi w imieniu Łyska. Błagam. Wybacz mi! To nie ja powinienem ci wybaczać. Ale twój koń może mnie uratować. Błagam. Co jeszcze mogę zrobić? Pomóżcie mi. Pani. Daruj mi winę. Twoje wybaczenie faktycznie może uwolnić jego ducha. Ale zrób to tylko wtedy, kiedy naprawdę uznasz, że zasługuje na łaskę. Ten czyn był potworny. Nic go nie usprawiedliwi. Twój koń był na pewno wierny i starał się jak mógł, bo my konie takie jesteśmy. Masz rację. Wiem. Zasługuję na to, co mnie spotkało. Ale nie jesteśmy mściwe, nie chowamy urazy, nie pamiętamy złego. Wybaczam Ci w imieniu biednego łyska. Dziękuję. Czuję. To nie bywało. Czuję się teraz tak lekko. Dobra. Chyba możemy już wracać. Ten duch nie będzie już dręczył Pinastrii. Masz coś do dodania, Geralt? Nie mam. Wracajmy do pustelniczki. Mory nie ma. Nie będzie cię musiał Od razu poczułam zmianę. Jakby ktoś mnie wypuścił z dusznej, ciasnej piwnicy. Nie sądziłam, że ktokolwiek zdoła mi pomóc. Dzięki, Wiedźminie. Zgodnie z umową... Twoja nagroda. Podziękowania należą się właściwie mojemu koniowi. To zasługa płotka. Ona rozwiązała Twój problem. Dziękuję i Tobie, szlachetne stworzenie. No dobra, łatwo nam poszło we dwójkę. To co teraz? Ruszamy dalej na szlak? Jedziemy do najbliższej tablicy informacyjnej? Szukamy następnego zlecenia? Jasne, ale czuję, że odwar przestaje działać. Już niedługo nie będę Cię rozumiał. O, fatalnie. Miałbym Ci jeszcze tyle do powiedzenia i...